Siema, jestem Marcin, a wy znajdujecie się na kanale Gruz Brothers. Dzisiaj ten samochód będzie miał malowany Jack point, bo no, nie wygląda dobrze z całym samochodem. Bo Jack point jest pomarańczowy, także pomalujemy sobie go. Raczej nie będziemy zdejmować zderzaka, bo tak myślałem, czy go zdjąć, czy nie. Ale nie będę go zdejmował, bo jest jednak nowy i nie chcę, żeby się uszkodził tak jak poprzedni. Znaczy no poprzedni to też była kwestia dzwonu, który też zaliczyłem na treningu. Dobra, nie będę się tutaj rozgadywał. Lecimy. <clears throat> Jack point będzie czarny, jak mam tutaj bashbara czarnego. Chciałem, myślałem nad chromem, no ale jednak chrom by tutaj nie pasował. Ale tak to sobie tam może zetrzemy farbę, jak znajdę dziś papier ścierny. Jak nie, no to będziemy na farbie malować. Ale mówię, mój efekt, który chcę uzyskać, to będzie czarny połysk. Ok, znalazłem odpowiedni spray czarny połysk, przynajmniej taki jest pokazany na, znaczy w sumie pokazany, napisany na puszce. Zdemontuję tą listewkę. Yy, może ją jakoś przemyję, bo widzę, że jest cała od piachu, cały Jack point. Yy, I może tym razem uda mi się, ale kurczę, to widać, jaki on jest pomarańczowy. Ale tym razem może uda mi się pokazać moją pracę, zapewne w timelapsie. Dobra, jak już widzieliście na timelapsie, yy, jest pomalowana pierwsza warstwa, ale już wiem, że będzie trzeba dać drugą, bo nie wszędzie pokryło. Są takie dziurki, znaczy dziurki. No jest po prostu niedomalowane i nie chcę, żeby się porobiły zacieki, może wam to pokażę. O, zrobiły się takie kropki, nie wiem, czy to będzie widać, ale właśnie porobiły się te kropki, więc jak to wyschnie, dam jeszcze po prostu drugą warstwę.
Teraz jak to sobie schnie, hmm, chciałbym powiedzieć, bo ktoś napisał w komentarzu, jakiś widz, żeby zrobić intro. No tylko właśnie nie wiem, bo i tak pewnie każdy to intro pomija. No to pewnie wam zrobię kartę tu albo tu. I zaznaczycie sobie, czy ma być intro, czy nie. Jak widzieliście na timelapsie, pomalowałem już, znaczy już, jeszcze pomalowałem jak to schło, pomalowałem sobie takim specjalnym pisaczkiem napisy na oponach. Bardzo fajny pisaczek za, o kurczę, chyba za pięć złotych. Strasznie tanio. Jak to wygląda tutaj? No co? Jest. Zaraz sobie to wyschnie, bo przed chwilą patrzyłem, jeszcze się lepi. No jak wyschnie, znowu będzie ustawiana kamera i znowu będzie malowane.
Yy, dobrze. Użyłem taśmy izolacyjnej, żeby zrobić pewną rzecz na bashbarze i wygląda kosmicznie. Taki fajny pasek sobie zrobiłem. Taką miałem ochotę na taki pasek i fajnie, strasznie fajnie to wygląda. Nie no, fajne. Fajne, fajne. I zrobiłem to w pół minuty taśmą izolacyjną. Fajne. Jak na kierownicy trochę ten paseczek. Tylko że zazwyczaj jest żółty. W sumie nie wiem, po co to zrobiłem, ale zrobiłem równiutko na środku, bo jak tutaj był robiony ten bashbar, to on tutaj był wycinany i spawany. Albo naginany, już sam nie pamiętam. I tutaj jest totalnie środek. Także wiedziałem, gdzie to zrobić. Nie no, wygląda, wygląda kozacko. Dobra, druga warstwa siedzi. Jest nawet git. Zaraz zdejmujemy tą szmatkę. O. No i proszę. Elegancko. Teraz zamontujemy jeszcze ten dyfuzor. I będzie gotowe. Powiem wam, że wygląda całkiem zacnie, ale naprawdę ten połysk, ten połysk się sprawuje, jest nawet bardziej połyskliwy, bym powiedział, niż bashbar. Bashbar nie jest taki połyskliwy jak tamten Jack Point. No ale dobrze, no lepszy niż pomarańczowy, bo pomarańczowy zrobiłem, gdy nie było całej okleiny. No i w miarę to pasowało, bo jeszcze jeździłem na pomarańczowych kołach, pomarańczowych stalówach takich. Znaczy nadal na nich jeżdżę, ale już tutaj nie pasuje do niczego. Będę jeszcze zmieniał pewnie lampy na M P K. Także nie będzie tutaj pomarańczowego kierunka. Także no do niczego by to nie pasowało. A jak ma nie pasować, to lepiej poświęcić tą puszkę sprayu. Znaczy no puszkę, to nawet na taki jackpoint to z półtorej puszki. Nie no, półtorej puszki to na dziesięć takich jackpointów idzie. No ale naprawdę, no wygląda to o wiele lepiej niż miałoby być takie pomarańczowe. Yy, felgi w kolejnym setupie albo będą chrom, albo też będą czarne.
Raczej to wrzucę na kanał, także no, spodziewajcie się takich filmów. Ale jak odcinek ten wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę oraz subika na tym kanale. Jak no nie, no to mówię. <clears throat> W komentarzu piszcie, co wam się nie podobało. Spróbuję to poprawić. Na razie moje umiejętności kamerowania nie są jakieś udane, bo cały czas trzęsę. Ale tak jak mam się skupić, to całkiem ładnie nagram. No mówię, w komentarzach piszecie, co wam się nie podoba. Ja to spróbuję naprawić. Siema.